Jeszcze raz sobie ten film. Orzechy arachidowe sto procent bez cukru. Można czy nie można na poście? Można czy nie można na, na poście? Hmm? Można czy nie można? Na poście nie można. Ale przecież to jest okres tuż przed postem. Tak jak tak patrzę na nie, to właśnie tak myślę, że to jeszcze nie jest ten okres. To jeszcze nie jest post. To jest przygotowanie dopiero do postu. No i co teraz? Hm. Proszę wziąć pod uwagę to, że mo- moje filmy mogą być coraz mniej wyraziste, tak? Będzie coraz trudniej. No i tak orzeszki wytłumaczyły mi, że, że można. Nie? Takich co chwilę będzie jakieś coś, nie? To można. I generalnie będę gorzej wyglądał. <laughs> Tym tak naprawdę, tym tak naprawdę lepiej. Nie? Bo jak dobrze ciągle wyglądam, to chyba znaczy, że <laughs> ten post robię źle. Z tego wynika tak z tych filmów, co oglądałem. <clears throat> Mama, mama zrobiła chleb. Eee, no i tak ten zapach w korytarzu i tak dalej, nie? Także na razie pękłem do jednej, ale zobaczymy, czy może na jednej się jeszcze... Może, zobaczymy. Nie wiem. Zakończy. I na razie pękłem do drugiej. <laughs> Ciekawe, do ilu pęknę. Ugh. Ogórek, pomidor. Węglowodany z warzywami surowymi. Ostatni. Mm, mm, ostatni. No i jak coś robię, to muszę co chwilę odrywać ten, nie? E, jakby uwagę od tego, co robię. Dlatego, że to nie jest najważniejsze, nie? Najważniejsze jest... E, właściwie nie wiem, co jest najważniejsze tak naprawdę, nie? Ale no, żeby, żeby nie wpadać w jakieś takie właśnie... Ty, czy to, co robię, jest ok? A zastanów się, coś inaczej można? Co można zrobić teraz lepiej? Kiedyś ten, kurwa. Kiedyś jeden lekarz mówi mi, że, że ten, że bardzo fajny gościu to był, nie? Ale kurwa, mówi tak, że jest to choroba e, ten, nie? Po chromosomie Y, nie? Przekazywana. I tak, i tak tego, nie? Że po linii żeńskiej. E, I tak sobie, i on się mnie pyta, był? E, znaczy coś takiego ta rozmowa tak mniej więcej przebiegała, nie? E, był tam ktoś w rodzinie? Ja mówię, no, to była ciocia e, mojej babci, nie? A, no, a widzisz, a widzisz, nie? Takie coś, nie?
A później w domu jak byłem, to mówię mojej mamie, że tego, nie? Że on mówi, że to było chromosomie Y. A, a moja mama mówi, no ale ciocia była siostrą dziadka. Co chwilę takie coś jest, nie? Że już coś wiem. Najlepszy ksiądz, jakiego znam, to jest ksiądz z Barnimia. Taka wieś, nie? W zachodniopomorskim. Ostatnio go spotkałem w sklepie. Super gościu. Normalnie chodzi bez tego, nie? Bez tej czarnej tej czasem. Kurwa dziąsło zaczynam czuć. Moja koncepcja jest taka w ogóle... Moja koncepcja jest taka, że układ czaszkowo-krzyżowy to jest układ przesyłu energii i on przesyła energię też tutaj. Tu. Natomiast jakby tam zaczęła spadać ta energia, ta ilość tej energii, na przykład tej glukozy, która zasila komórki, to może nastąpić niedożywienie tych części. Nie wiem, co tam się dzieje, kurwa. Już jakieś... Przebudziłem się w nocy i kurwa, w ogóle jakieś... Musiałem się wody napić, bo... Mm, aż się przestraszyłem. Ale kurwa. Pff. Musiałem zjeść banana. To było chyba... Tak myślę, że to co teraz miałem, to było za niska glukoza w tym układzie czaszkowo-krzyżowym. Nie? No już z, z, dwa lub trzy razy, kurde, mi wy-, wybudzałem się ze, ze zmniejszyć insulinę, bo nie dam rady na tym. Miałem problem z oddychaniem, a miałem to przecież... No nie, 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 przy takiej diecie nie może być tyle insuliny. Trzymaj, ile? Kurwa, dziwne. Przytyłem? Dodatkowy stres. Dodatkowe dwa banany. Dodatkowa kawa. I teraz Nicorette leży na stole i co zrobić? Już banany, kawa i tak dalej, bo tego ciężko jest to wyłączyć. O Jezu. Kurwa, ale jestem tak wkurwiony teraz, że normalnie, że ja pierdolę, no sorry. A wiesz, że się film nagrywa teraz?
Co?
Film się nagrywa. Z-, z-, zobacz.
<laughs> Nic się nie nagrywa.
Chcesz być tego? Gwiazdą internetu?
Nie chcę być gwiazdą internetu. osiem tysięcy kroków, pięć czterdzieści sześć zrobiliśmy kilometra.
Ach.
Koło bułki przeszedłeś nieobojętnie.
Nie, bo nie mogłem już, nie wiem, co się dzieje za bardzo, wiesz. Nie wiem, muszę...
Może białka trzeba organizmowi.
Nie, dobra, nie chcę mi się już myśleć. Oni są źli, my jesteśmy dobrzy. O kurwa, dzisiaj to jest wszystko, wskazuje na to, że musisz wziąć Nicorette. Nie dasz rady. O kurwa. O, to już nie jest śmieszne w ogóle. Pamiętam jak ten, jak mieszkałem z, z tym Węgrem, jak rzucił palenie. Zawsze się spotykaliśmy tam przed domem i tam <laughs> paliliśmy. Nie? Tak rzucił palenie, to miesiąc czasu go nie widziałem. <laughs> W ogóle nie, nie było wiadomo, czy on jest, czy go nie ma. Był taki jakiś, nie wiem, co on tam robił, spał ciągle chyba, czy co. Już jestem bliski poddania się. Jak już naprawdę nie wiem, co, co w ogóle nawet jak... Chodzi o to, że nawet nie wiem, co mam myśleć, bo nie wiem, to co czuję, to jest ten dobre, czy nie dobre. <laughs> Kurwa. Dobrze. Po zastrzyku poczułem się lepiej z sześciu jednostek, nie? O, już tak teraz inaczej mówię. <laughs> Ale to nie jest, w ogóle to jest, to nie w tą stronę mam iść, nie? Ale zmniejszyłem o dwie jednostki. W stosunku do wczoraj i dzisiaj e, tego, e, kawa, już staram się ją wyłączyć, kofeinę i nikotynę na razie nie tego, nie? Nie, nic.
Istotne właśnie, żeby to, co jemy, to żeby nie było to w żaden sposób rafinowany produkt, czyli no i jeżeli jest na przykład chleb, to jest razowy, na zakwasie, tak jak kiedyś ludzie jedli. Że post aktywuje sirtuiny, które naprawiają materiał genetyczny i się normalizują wszystkie badania biochemiczne. To jest właśnie coś niebywałego, to jest wielki fenomen.
Ósma rano. sto, jeszcze raz, sto dziewięćdziesiąt była, był cukier po śnie, cztery jednostki insuliny, kąpiel w wodzie z chlorem i fluorem, łyk dobrej wody plus elektrolity bez cukru, dwieście trzydzieści pięć. Do you understand? No, wstałem o ósmej, także jest poprawa, jeśli chodzi o sen, był twardy sen. E, co jest teraz? Od mięsa nie, nie ma mięsa. Zachowana ta energia reprodukcyjna, chociaż dzisiaj Już jestem na, na granicy. Kierunkiem niech będzie po prostu teraz praca. Już nie ten post, bo nie, nie daję rady na tym poście, nic nie, nie w ogóle nie, nie mam zajęcia, się, nie. Kierunkiem będzie praca, tak? Mały spacer był dzisiaj. Nie mam siły na nic więcej. Spróbuję nie jeść teraz tam do dwudziestej którejś. Ale nie wiem, czy się uda. A i dzisiaj ten był kurczak, pawełki. No, znowu ciemno. Przebiegłem. Zdecydowanie najdłuższy kawałek. Ej, tak, jakoś nie wiem. Aura moja słaba. Co mogę powiedzieć? Nie wiem, w sumie. Hmm. Dobra, wracam. Kolacja. Ładna buzia. Ale dzisiaj praktycznie, no dzisiaj biegłem kawałek, okej, dobra. I spałem dobrze. Jezu. Papryka chili. Ostra. Oliwki mi się spodobały. Czy naprawdę można tak żyć? I don't know. Hmm. Zapomniałem dać kurkumy. Kurkuma. O, to jeszcze sałatę. Ciągle. Nie wpadaj w rezonans, gościu. Te są fajne. Żurawiny. No, no. Kurwa. Ja mam tego tak dość, jakiegoś kurwa krążenia. Śniadanie. No ale jeszcze biorę pod... Gdzie one są? Biorę pod uwagę tą bułeczkę, nie? Nie powinienem, ale biorę pod uwagę. Cztery jednostki insuliny bazowej zastrzyk zrobiłem. Sól jest bardzo dobra. Okej. Cztery jednostki z rana insuliny bazowej. O, kurkuma. Dobra, zrobię tak film.
Raczej nieprzyjemny moment. Znowu trzeba zrobić przelew. Czyli minus ileś tam. Dwa i pół. No. Co jest fajne? Fajne jest to, że wstałem o dziewiątej, wczoraj o ósmej czterdzieści, wcześniej o ósmej. Czyli już w dół jest, tak, ale miejmy nadzieję, że to się utrzyma i że jeszcze pójdzie w dół. Ja pierniczę. Miesiąc czasu bez mięsa, nie? Dałem radę. Był kurczak i dzisiaj też biorę kurczaka. A no to w takim razie mamy post na razie od zachowaną energię reprodukcyjną. To bym co wziął. Kurczak i dwa Pawełki. Czyli znowu to nie, to nie kierunek dieta. W tym kurczaku znowu się będzie męczył, nie? Tak sobie często myślę, że dieta zmienia człowieka. Są nawet tacy, jak pani Dąbrowska, którzy twierdzą, że zmienia D N A. A jeżeli tak, to może to jest droga do szczęścia. Dziąsła znowu czuję. Why? Bardzo pięknie sobie już żołądek rozpieprzyłem, nie? Tym kurczakiem. Mm, czuję, jak kurwa się męczyć zaczyna. Opowieść, która musi się znaleźć. Kurde. Opowieść o człowieku. To jest opowieść o człowieku, który, czyli o mnie, ale już tak gorzej mówię, bo żołądek, nie? Po tym kurczaku. Ehm, <laughs> no i widzicie, co jest? To samo. Wszystkie problemy z żołądka idą później do głowy, nie? Beznadzieja, <laughs> słaby nastrój i tak dalej. Dziąsła jeszcze szczypią. To może być od papryki. Opowieść o człowieku, czyli o mnie. Po tej całej diagnozie, po tych wszystkich operacjach i tych trudnych doświadczeniach, które miałem w Szwajcarii, na przykład jak zacząłem brać tyle insuliny, ile zaleczyła mi pani doktor, to zostałem stanem takiego ucisku w głowie, że się tak jakby zorientowałem, że to, co lekarze próbują zrobić ze mną, to jest też niebezpieczne, nie?
Bo tego nie było wcześniej. Wiadomo, wydaje mi się, że to nie tylko insulina, ale te wszystkie zależności razem tam ponakładały się. No i co chciałem powiedzieć. Od trzydziestego listopada do szóstego kwietnia dwudziestego, który to był rok, nie wiem, mamy teraz czwarty, to był trzeci chyba, dwudziesty drugi, nie wiem, nie pamiętam. Żyłem bez insuliny. Odstawiłem ją całkowicie. Schudłem, ważyłem sześćdziesiąt kilka kilogramów i nie mogłem przytyć. I, i życie bez insuliny było trudne, ale bardzo ciekawe. Trwało to pół roku. Później miałem różnego rodzaju takie... To jest jeszcze czas tych pierwszych moich filmów na tym moim, tam nazwijmy to, kanale. Wtedy miałem takie poglądy, które teraz się trochę różnią od tamtych, ale wcale, ale są bardzo bliskie. Później szóstego kwietnia bądź piątego kwietnia postanowiłem, że biorę zastrzyk. No i tak pomału spróbowałem żyć znowu z insuliną. Do czasu, kiedy e, pojechałem na e, komunię. I uwaga, jeszcze raz mówię, komunia to jest, wiecie co to jest, nie? Że dzieci i tak dalej, i tak dalej. W teorii jest to Duch Święty, który wstępuje na, do dziecka. Dzieci <laughs> były tak zmęczone, wyszły, pamiętam, i zaczęły być takie trochę no, przemęczone, widziałem to, nie? Mm, duch powinien coś zmienić, nie? A raczej widziałem, że to w ogóle jest... Później jest impreza, prezenty, zdjęcia, to wszystko razem. Stoły są tak zastawione jedzeniem, że, ni-, że ciężko będzie w ogóle sobie czegokolwiek odmówić. Taka miła atmosfera. To tak się wydaje, że to mogę, tamto mogę i później wyszło dzień następny straszne zmęczenie, a insulinę nie brałem, bo sądziłem, że jestem w miarę silny. No i co się stało? Cały mój organizm padł. Tak bardzo, tak bardzo padłem, że zaczęły się dziać później Tego konsekwencje. Konsekwencji było naprawdę mnóstwo. Może zrobię o tym osobny kawałek, co działo się później. Nie mogłem tego organizmu, mojego organizmu podnieść do góry w żaden sposób. To się działo bardzo powoli. To całe obżarstwo, siedzenie i gadanie i jedzenie. I też czego jedzenie? Wszystkiego co naj... To, to jest smaczne, ale trzeba odróżnić smaczne od dobre. To jest bardzo wielki problem, nie? Dla, dla człowieka. Odróżniać będą te osoby, które już po jakichś nowych zasadach, które wprowadzają w życie, odczują, ile dobrego płynie z tych zmian. Ogólnie zmiana diety to jest zmiana życia. To tak trochę jakbyś się stał, nie wiem, kimś innym niż byłeś do tej pory, więc żyjesz według innych reguł. Natomiast żyjesz według innych reguł i zaczynasz widzieć, że tu jest plus, tam jest plus, tam jest plus, tam jest plus, a momentami zaczyna się życie wydawać tobie takie coś, co czujesz, że ono jest tak wyjątkowe i takie, może być takie dobre, że nawet sobie czasami większość swojego życia mogłeś tego nie, nie, nie wyobrażać. Trochę masz takie uczucie, jakbyś wychodził z Matrixa. Pół, pół roku bez insuliny dawał radę organizm, nie? Mimo, mimo tego, mimo tych wszystkich wcześniejszych doświadczeń, mimo dwóch wizyt w szpitalu, mimo sześć miesięcy. Nie mogłem już, doszedłem do takiego momentu, że czułem, że już dalej nie dam rady, po prostu niczego nie jestem w stanie zmienić. I tą opowieść muszę uzupełnić o takim... Ja e, miałem, no, nazwane to było diabetes honeymoon, czyli remisja. Po drugim, e, po drugiej wizycie, nie, jak miałem to usuwane, to postanowiłem zaostrzyć te zasady, nie, moje, jakie wprowadziłem. Ja wtedy żyłem pół roku z zachowaną energią reprodukcyjną, <laughs> bez nikotyny, bez kawy. Zauważyłem, że mój cukier spada. On był cały czas wysoko, ale on spadał. Przez noc zawsze spadał. Eee, no i tam sobie koment-, sami sobie tam, nie wiem, dopowiedzcie co, co i dlaczego i tak dalej. A i jeszcze w ogóle bardzo ważne, ja wtedy nie pracowałem, nie? Więc ja nie potrzebuję, tak jak tą energię moją cały czas planowałem, ile jej mam i co mam zrobić, nie? To było, <laughs> to było, to nie było taki, taki typowy wysiłek, nie? Ja żyłem, było dużo tego ruchu, nawet kiedyś przejechałem sześćdziesiąt kilometrów na rowerze, nie? Także E, zimą. Ja po prostu postanowiłem się, że zrobię wszystko, absolutnie wszystko, nawet jak mam, nie wiem, mieszkać na drzewie albo nie wiadomo jak, nie wiadomo jak żyć, to że chcę znaleźć zdrowie, nie? Oryginalne, bo z tamtym zdrowiem oryginalnym ja wiem, co robić, a z tym to nie wiadomo jakby w ogóle czasami jak postępować, nie? Mimo tych wszystkich zaleceń i tego wszystkiego, co tam się słyszy, tych wszystkich mądrości. Co ważne, chciałem sprawdzić wszystko, co wpływa na to, na pogorszenie mojego zdrowia bez insuliny. Pamiętam, że po nabiale to mi się pojawiał nalot jakiś. Po mięsie pękała mi skóra. Po węglowodanach cukier szedł do góry, ale miałem jakieś uczucie siły. Mięsa spożywałem wtedy naprawdę niewiele, bardzo rzadko. Czasami to były, ale takie przerwy, no tydzień, dwa, no tak różnie, nie? Nie miałem jeszcze takiej pewności, co robię, tylko ciągle sprawdzałem. Mi chodziło o to, żeby sprawdzać, co dzieje się z moim organizmem bez insuliny, bo insulina podawana jakby trochę maskuje te wszystkie rzeczy, nie? Skoro tam była jakaś, jakieś obniżanie cukru, to stwierdziłem, że jakoś pracuje, nie? Jeszcze moja, mój organizm i, i spróbuję go w tych warunkach doprowadzić do jakiegoś lepszego stanu. O, teraz myślę, że powiedziałem to tak, jak powinienem, nie? Bardzo dużo wtedy też przebywałem na właśnie na mojej natury, nie? To było takie jeżdżenie po lasach, różne takie. E, to był czas, kiedy robiłem film. Ten pierwszy mój film o tym, o tym, co ja sądzę o tych zmianach, nie? Które działy się właśnie o, tych, o tym, o tym stosunku człowieka do natury i tak dalej, nie? Dlaczego to jest tak important? Muszę się jednak, kurde, trochę ten wysilić, nie? Um, bo tak sobie pomyślałem, e, że chyba te, te, te kurwa, no napierdalać mnie zaczyna stopa. E, że ten, że właśnie to jest najgorsze, ja nie lubię się, ja nie lubię za dużo myśleć, nie? Ale tym razem po prostu dopowiem tylko ten fakt. E, jaki fakt, kurwa?
No i co się stało? Cały mój organizm padł.
Czyli osłabłem.
Tak bardzo, tak bardzo padłem.
To miałem na myśli. I tak kurczak zdjął aurę, kurwa mać. Tu nic, nic nie pomożesz sobie za zastrzykami, nie? To już nie, to już nic nie zrobisz. Poprawić humor, jak poprawić humor, jak poprawić humor, kurde. Ten, y, wszystko, co przychodzi do głowy, tu słodkiego, coś tego, no, to wszystko jest źle, od żołądka. Widzicie, to jest taki mechanizm. W sytuacji zostaje tylko Jackson.
Every time I try to find him, find him, and they have no way of knowing other suspect or what to expect. Annie, are you